Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie, wróżbita Kordian. Witam Was 3 kwietnia w środę, tuż po świętach wielkanocnych. Mam nadzieję, że spędziliście święta bardzo fajnie z rodziną, że pojedliście serniczków, że już macie siłę, by wrócić do pracy. A ja dziś dla Was mam, powinien być horoskop tygodniowy, jak zawsze na początku tygodnia. Mamy środek tygodnia, ale mamy początek nowego miesiąca, kochani. Mamy kwiecień, mamy wiosenny miesiąc, już mieliśmy temperatury letnie. Teraz mamy trochę jesień, czyli taki kwiecień, plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata. Można powiedzieć trochę jesieni, trochę lata. Zobaczymy, kochani, co w tym miesiącu będzie Was czekać. Dziś pierwsza część dla Was, pierwsze 6 znaków. Baranki, byczki, bliźnięta, rak, lew i panna. Zobaczymy, co w pierwszym, drugim, trzecim, czwartym tygodniu się będzie u Was działo. Najpierw aniołki wskażą temat, a karty tradycyjne nowe również podpowiedzą, w jakiej dziedzinie życia będą się te zmiany lub różne rzeczy działy. Zatem zaczynajmy. Na sam początek baranki. Witajcie baranki, witam wszystkich spod znaku baranka. Możecie się przywitać, kochani. Ręka do góry, kto baranek. Co baranki u Was słychać? Nowe kierunki, będziecie coś zmieniać, już zaczynacie coś zmieniać. Być może w życiu, być może w pracy, być może w miłości, zaraz zobaczymy. Będą chwile wyciszenia, uwierzenia w coś, że coś się może udać. Będzie jakaś niepewność. W trzecim tygodniu zaczniecie robić coś, co zakiełkuje dopiero za kilka tygodni. A na koniec kwietnia też coś się wydarzy, co będzie kiełkować na przyszłość. Więc zobaczmy, o co chodzi. Więc dużo, dużo baranki, dużo zmian u Was kwiecień wprowadza. Nowy kierunek. Tutaj przede wszystkim do baranków, które chorujecie lub leczycie się na coś, kochani. Bardzo możliwe, że będziecie szukać potwierdzenia swoich objawów u innych lekarzy lub też nowe metody leczenia, które będą skuteczne, kochani, więc tutaj się nic nie przejmujcie. Musicie uwierzyć, odblokować się sercowo, czyli dla nowych związków i dla trochę udoskonalenia związków, w których jesteście. Nie wierzycie, że coś się może zmienić lub druga osoba się może zmienić, a jest to, kochani, możliwe, więc musicie się ze sobą z tym tutaj tak jakby przemyśleć pewne sprawy. I w przeciągu kilku tygodni właśnie te sprawy sercowe się u Was zmienią, pójdą do przodu, poznacie nowe osoby, a Wasze związki rozkwitną. I tutaj w niedalekiej przyszłości również nie musicie się martwić o zdrówko, bo tu wszystko u chorowitych baranków się polepszy. Więc pozdrawiamy baranki.
A teraz byczki, ręka w górę. Kto tutaj jest byczkiem? Oczywiście przypominam, że będzie ten filmik oczywiście też na moim YouTubie Wróżbita Kordian. Mamy już kilku subskrybentów. Nie sprawdzałem od piątku, więc jak będę wrzucał, to sprawdzę, więc w części drugiej na pewno podziękuję za oglądanie. Teraz idę do byczków. Byczki, sukcesy. Jakieś sukcesy na początku miesiąca u Was. Potem dobre momenty, czyli rozpoczynanie nowych rzeczy. Asertywność, czyli tutaj dojdzie w trzecim tygodniu do jakichś rozmów, do mówienia, co czujecie, co myślicie. Po prostu staniecie się bardzo szczerzy wobec kogoś i będziecie wyczekiwać na jakąś wiadomość pod koniec kwietnia. Dostaniecie tą wiadomość pod koniec kwietnia. Zobaczmy, co tutaj sukcesy. Sukcesy sercowe, byczki, u Was. Idealny moment będzie na zmiany domowe, zmiany w domu, przeprowadzki, wyjazdy i też na przykład branie zaręczyn, ślubu lub takiego scalania związku. Asertywność również w sprawach sercowych. Tutaj musicie być, będziecie szczerzy nawet wręcz. I jakaś wiadomość urzędowa, sądowa dotrze do Was pod koniec miesiąca. Będą to dobre wiadomości, więc wszystkiego dobrego, byczki. Teraz bliźniaki nasze kochane, ręka do góry. Teraz coś dla Was. Zobaczymy, co będzie w kwietniu u Was. Mogą pojawić się na początku miesiąca kłótnie. Niestety jakieś kłótnie. Będą okresy oczekiwania w drugim tygodniu kwietnia. Zobaczymy w jakiej sferze za chwilkę. Będziecie podejmować działania, czyli dużo, dużo pracy w trzecim tygodniu. I ktoś nadszarpnie wasze zaufanie pod koniec miesiąca, więc tutaj trochę cięższy miesiąc dla bliźniąt, muszę powiedzieć. Zobaczmy sobie. Pokojowe rozwiązania, czyli tak, czyli tutaj jakieś partnerskie kłótnie, które mogą was emocjonalnie zbić z tropu. Czekacie na finanse, czekacie na poprawę finansów, być może wypłata, być może zwroty, one dojdą w drugim tygodniu kwietnia. Podejmujecie działania, działania w domu, zmiany w domu. Dziesiątka karo też oznacza podróż, czyli mogą być jakieś wyjazdy służbowe. Oj, i tutaj faktycznie brak zaufania, czyli ktoś nadszarpnie wasze zaufanie i to bardzo. Mogą być nawet i rozstania, i takie kłótnie bardzo, bardzo przyjacielskie, zerwanie znajomości niestety, więc trzymajcie się, bliźnięta, bo to może być trudny, ale bardzo względem czasowym owocny miesiąc. Czy mamy tutaj raki, nieboraki, kochani? Co tam u was? Już patrzymy. Niedobre momenty na początku miesiąca u was, na rozpoczynanie pewnych kwestii. Zaraz zobaczymy jakich. Potem się to poprawi, nie będzie powodu do zmartwień w drugim tygodniu kwietnia. W trzecim dużo staniecie przed przemyśleniami.
I koniec kwietnia, słuchanie intuicji, czyli będzie dalszy ciąg tego, nad czym będziecie stać. Już sobie zobaczmy, o co chodzi. Niewłaściwy moment, tak, tutaj raczki mogą nam trochę podchorowywać na początku kwietnia, jakieś wiruski, jakieś kontuzje, więc uważajcie na siebie. Tutaj nie będzie już powodów do zmartwień. Drugi tydzień kwietnia naprawdę bardzo dobry, Joker to potwierdza, czyli przybija tą kartę, więc jest naprawdę, naprawdę spokojny drugi tydzień kwietnia u Was będzie. Przemyślenia. Przemyślenia sercowe, które też Was będą trochę emocjonalnie rozbijać. I posłuchajcie swojej intuicji w sprawach domowych, związkowych, znajomościowych. Intuicja Was nie zawodzi. Więc kochani, trzymajcie się, dużo zdrówka i wykorzystujcie ten drugi tydzień kwietnia, bo to będzie dobry czas. No i czas na lwiątka, lwiątka nasze. Co tam u naszych lwiątek? Początek kwietnia jest na nie. Zaraz zobaczymy na co konkretnie na nie. W drugim tygodniu jak u raczków, tak samo u Was. Dobre, dobre zmiany Was czekają. Okazje. O, okazje w trzecim tygodniu. I zdobywanie informacji, czyli koniec kwietnia to tak, poznawanie nowych osób bądź zdobywanie wiedzy, uczenie się czegoś nowego. Być może w pracy, być może kursy. Zaraz zobaczymy. Nie. No, lwiątka tutaj u Was też i związkowo, i też zdrowotnie coś może być ten pierwszy tydzień kwietnia niestety na nie, czyli wskazany odpoczynek. Szczęśliwe zmiany. Przypływ pieniędzy również do Was coś wpłynie i to nawet więcej niż się spodziewacie. Może jakaś premia, może jakieś właśnie zwroty podatkowe. Okazje. Tutaj macie okazję typowo na spotkania przyjacielskie ze znajomymi, wyjścia w trzecim tygodniu kwietnia, więc korzystajcie z tego. I na koniec tutaj mamy zdobywanie informacji. Być może też chodzenie po lekarzach, kochani. Być może tu się coś zadzieje u Was lub dzieje się u lwiątek i pod koniec kwietnia będziecie chodzić na porady lekarskie, badania, jakieś rezonansy, tomografy, więc jeśli macie skierowania, trzeba to wykorzystać, trzeba sprawdzić, co się dzieje, więc dużo zdrówka i wszystkiego dobrego. No i na koniec nasze panny dzisiaj. Co u pan? Co u pan? Poprawa. Poprawa zdrowia, też niekoniecznie zdrowia, ale zdrowia również. Jakieś poprawy na początku miesiąca. Coś się nie wydarzy zaplanowane na drugi tydzień kwietnia, ale już trzeci tydzień kwietnia będzie bardzo na tak.
I końcówka miesiąca, jakieś romanse, zobaczymy, zobaczymy, na jakim tle te romanse, bo to nie tylko chodzi o miłosne, ale kto wie. Tak, poprawa zdrowia, poprawa sytuacji domowej. Tutaj u pann pieniążki się trochę rozejdą. Nie będzie przypływu, może oczekujecie, ale nie będzie. Sercowo na tak, czyli wszystko się poukłada, nawet jeśli są jakieś kłótnie. Romans. Tutaj też spotkania. Też spotkania, jakieś imprezy, jakieś spotkania z przyjaciółmi, więc tutaj nawet dobrze, więc spotykajcie się, korzystajcie. Więc kochani, ja już zmykam, ja już mykam, bo 10 minut mija. Wpadajcie na Instagrama, TikToka, Facebooka i YouTube Wróżbita Kordian. Jutro druga część.